Pierwszy legalny lot flycartem w Polsce R trzy S i Insta też trzy S, bo R może być czwórka.
Właśnie, tego jeszcze nie wiadomo.
O tym w tym odcinku. Pan Maciej Włodarczyk, czyli osoba, która jest...
Dyrektorem Departamentu chyba Bezzałogowych Statków Powietrznych w Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, czyli zajmuje się tymi wszystkimi ludźmi, którzy między innymi akceptują misje, które składamy przez PANSę.
postanowił utrzeć nam wszystkim nosa i pokazać, że w Polsce legalnie da się polatać flycartem. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest flycart, to jest taki latający wózek widłowy od D J I. Dron, który z pełnym załadunkiem, z dwoma bateriami, no waży około stu dziesięciu kilogramów. I ja go widziałem, Karol. Ja nawet na nim siedziałem. Nie myślałem, że kiedyś to powiem, ale siedzę na dronie. O! Nie czuję się zbyt komfortowo ogólnie. It doesn't seem right, my friend. Don't, don't turn it on.
To jest w ogóle coś pięknego, to jest rozpiętość trzy metry, nie?
To jest dron, który patrzysz na niego i każdy mówi, robi wrażenie.
To jest ten dron, którego wszyscy widzieli, ale nikt go praktycznie nie widział w locie, ponieważ no, uzyskanie zgody na legalny lot w Polsce to jest kupa papierologii.
Tutaj pan Maciej Włodarczyk, z którym swoją drogą bardzo chętnie bym się spotkał i porozmawiał. Myślę, że jeśli ogląda, to może być takie otwarcie kart i oficjalne zaproszenie do rozmowy.
Na kanale R X LOSS?
Nie wiem. Nie, nie, to może nie tutaj, ale...
Może nie.
Ale ogólnie odpowiedział na pytanie, jak to legalnie zrobić. No więc czytaj, Karol, czytaj.
Wniosek o zezwolenie, trzy strony. Formularz SORA, czternaście stron.
SORA to jest analiza ryzyka.
Tak, analiza ryzyka dla danego miejsca, dla danego lotu, dla danego dnia, w którym chcemy odbyć ten lot.
Bo ważne jest to, że uzyskanie takiej zgody na lot to nie jest, że uzyskasz zgodę i sobie idziesz w świat, wiesz, lala, latam sobie flycartem. Latasz tu, teraz, tym konkretnym sprzętem, w tym konkretnym miejscu, kropka.
I teraz promieniu, wysokości i w pobliżu, żeby nie było jeszcze ludzi najlepiej w terenie wygrodzonym.
Ja się założę, że tam, nie czytałem tego formularza, jeśli tam jest, że dźwigasz siedem kilogramów na daną odległość, to jak ci się plany zmieniły i trzeba podnieść osiem, to jest takie zgłaszamy to, <laughs> czy lecimy na przypale?
Macie wagę? Nie. To zamknąć mordy, nie?
Kowalski, odwróć się.
Poza SORą jest jeszcze I N O P.
Czyli instrukcja operacyjna, która kiedyś była wymagana dla wszystkich lotów N S T S, teraz, teraz jest e, opcjonalna. Kurwa, widzisz, znów się wygłupimy. Chyba jest opcjonalna.
Nie, powinieneś ogólnie ją mieć, jeżeli, jeżeli nie latasz sam jako operator, czyli jesteś sam operatorem oraz pilotem.
Stop it.
I N O P siedemdziesiąt cztery strony, ogólnie rzecz biorąc, ma, żeby takim dronem latać. To jest trochę trzeba było go rozbudować pod kątem tego konkre-, konkretnego lotu. Czyli ten I N O P jest, bo one są ogólnodostępne.
Najważniejsze, czyli procedura jest dokładnie taka, jak opisana na stronach U L C U, co tutaj widzę taki, z takim przekąsem cieszy to pana Włodarczyka. Podsumowując lot ten Odbywał się na jednorazowym zezwoleniu z Urzędu Lotnictwa Cywilnego i przetarcie ścieżek przez Włodarczyka i kolegów.
Ma pomóc reszcie do legalnego latania tymi dronami
Ale wiesz, nie chodzi tylko o te drony, ogólnie o dronami tej klasy.
dużymi. Tak, po prostu dronami większymi, ponieważ tu już wychodzimy poza kategorię otwartą, poza kategorię szczególną, tylko latamy na zezwoleniu, czyli możemy latać kompletnie innymi produkcjami już.
Cie...
Chociażby F P V, o których tak wiele osób mówi, co będzie za dwa lata.
No ale to się, to się, Karol, nie wydarzy. To wyobraź sobie teraz, że robisz zezwolenie na lot F P V, czyli dokumentację dosłownie kilkadziesiąt stron,
Wszystkiego. Instrukcję obsługi w języku polskim przedkładasz.
<laughs> którą musisz najpierw napisać oczywiście, i przekładasz te dokumenty na jednorazowe zlecenie w jednym miejscu. No to się nie wydarzy.
Jeżeli jest płatne i latasz ludziom nad głowami, to no wiesz jak to będzie, no.
To wtedy z takiej sory wynika, że nie możesz tutaj latać po prostu.
Tak, więc
Systemy bezpieczeństwa? No, R T H. A w razie odcięcia zasilania? No, modlitwa. <laughs> A, ale w Polsce powinno przejść, szczerze.
faktycznie. <laughs> O kurwa, kurwa.
Nikt tak cię nie ochroni, jak Matka Boska cię ochroni. Jak dobre uczynki. Jesteś dobrym człowiekiem, dobre rzeczy się tobie zdarzają. A jeśli się zdarzało coś złego, to znaczy, że co? Bóg chciał cię doświadczyć.
Tak chciał.
Nie wchodźmy na te tematy. Mówimy o dronach.
Przejdźmy do Insty trzysta sześćdziesiąt Go trzy S, ponieważ to jest kamera, na którą ty w sumie nie czekałeś, a nagle się okazało, że ma coś takiego, co jest fajne.
Dwie rzeczy moim zdaniem. No bo to, że ma cztery K, to, to wiesz, było wielkie rozczarowanie, że trójka nie miała, nie? Widzę, że Insta robi dokładnie to, co robił iPhone. Dostajesz nowy model, który jest prawie fajny, ale w wersji S K będzie, no, fajny.
Jeszcze lepszy, nie? To co dopiero będzie przy czwórce. Ale po kolei, tak jak powiedziałeś, cztery K to jest jeden z największych feature'ów, czyli w końcu to otrzymał.
Jest teraz też czarna.
Albo biała, do wyboru.
Są dwie wersje wielkościowe, ale jest jedna rzecz, która mi się zarobiście podoba i wiem, że przynajmniej raz w życiu bym z niej skorzystał.
Ilu droniarzy w ogóle z tego by skorzystało?
I to nawet nie tylko do kamery, do całego tak. swojego drona. Byś przywiązywał tą kamerę tylko po to, żeby mieć tą funkcję. Jest kompatybilna z Apple Find My. Tak, Find My, bo się nazywa Find My. Możesz dodać urządzenie do aplikacji Find My i działa w ekosystemie Apple'a. Pojawia się na mapie. Gdzie dalej?
Po sznurku w tych krzakach, w których na przykład jesteś, sobie znajdujesz swoją kamerę, a jeżeli nie odpadła od drona, to jeszcze drona.
pięć metrów, cztery metry, trzy metry.
Tak.
Urządzenia typu yy, te, co ty używasz, AirTagi oryginalne, tam masz strzałeczkę i do końca pokazuje ci do centymetra prawie, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Te urządzenia firm trzecich tak dokładnie nie działają, ale masz blisko, daleko na zasadzie. Nie masz tego ostatniego doprowadzania. No i brzęczyk, nie? To będzie, będzie dało się wyzwolić brzęczyk.
To jest istotne, mówię, w takich krzakach, nie? Więc to jest jeden z fajniejszych feature'ów moim zdaniem, jeżeli chodzi...
Trzeba pokazać to, Karol. O! O! Jak tu wpadnie dron, to on jest w stanie się zakopać.
I o ile nie wyrwie dziury w ziemi albo nie wytnie tych krzaków w okolicy, tego nie znajdziesz.
Ech, ja miałem kiedyś taką sytuację z moją pamiętną X osiem, która mi fikła, spadła.
Pocketem wtedy jeszcze.
Z tym pocketem i z Instą Go dwa. Wiesz, jak to wtedy wyglądało?
Czyli czekaj, czarno, czarną do latania w zimie, a białą do latania w lecie.
<clears throat> Po pierwsze, wtedy wyglądało to w ten sposób, że te obie kamery odpadły od drona i wiedziałem, gdzie spadło, mniej więcej.
Mhm.
No wiesz, dron ważył trzy kilogramy, także nie było go problem znaleźć. Ale i podnosisz drona i nie ma kamer. I teraz jest zima, jest śnieg, twoje kamery leżą gdzieś tu. I teraz tak, oddychaj, oddychaj, nie? Wdech, wydech, biorę telefon. Byłem sparowany z obydwoma kamerami, więc yy, ważniejsza, pocket, bo droższa, pocket, ding, ding, mam obraz. No to wiesz, widzisz jakieś tam drzewo, jakąś gałązkę, no to chodzisz, machasz ręką, walisz po drzewach, ruszyło się.
No.
Podchodzisz, widzisz siebie, a potem wiesz,
Leży.
jest. Z Instą wyglądało to o tyle śmiesznie, że to już była gra na sekundy. Bo raz, że ta Insta, kiedy nagrywasz tam w najwyższej rozdzielczości, to ona, nie wiem, ma dwanaście dwadzieścia minut czasu na baterii.
Chyba dwanaście miało.
Spadło to, wpadło w śnieg, czyli się ochładza, czyli wydajność baterii się kończy. Łączę się z kamerą, widzę, masz, nie wiem, osiemnaście dwadzieścia procent i w tym momencie dzwoni szwagier. <laughs> To się, to się rozłącza, telefon dzwoni, odrzucasz, dzwoni jeszcze raz.
I się rozłącza.
<laughs> A tu, tu walka na sekundy. I w Inście było tak, że ona wpadła w śnieg, pod śnieg, więc ja widziałem białość.
Biało.
Taki, no szarość, nie? Bo ona, ta ekspozycja była zmniejszona, więc chodziłem, tupałem, aż w końcu się zaczęło ruszać w kadrze, cokolwiek. Po nitce do kłębka odnalazłem obie kamery.
A gdybyś miał taką funkcję jak Find My, to po prostu jest dziesięć sekund i znajdujesz kamerę.
Wtedy, wtedy po prostu masz nawet czas, żeby, wiesz, powiedzieć kurde mol, spadło, wyciągasz fajeczkę, żeby się, wiesz, odstresować i znajdujesz po prostu, no, na mapie z telefonem.
Czy planujesz kupić tą kamerę?
Absolutnie nie. Ale gdyby ktoś chciał mi ją wysłać i dać, to ja chętnie wezmę ogólnie.
Chociaż do testów. Nie zgubię, bo będę mógł ją odnaleźć, tak?
Nie, do testów nie chcę. Nie, nie, nie. Do testów dużo rzeczy mi przychodzi teraz, więc nie mam, jakby to powiedzieć, przestrzeni na to.
No ja wiem. Poza rowerem ostatnim na R X Lossie, kto nie widział, tam jeszcze jest ten odcinek wstecz, którego nikt się im nie wyświetli, nikomu nie wyświetli się ten film w ogóle, nie?
Ale może wyjaśnimy tą zagadkę największego donata.
O! Dla ludzi, którzy oglądają live'a.
Wszyscy byli zaskoczeni. My też byliśmy zaskoczeni. Pewnie widzieliście nasze miny.
Okej.
Jeszcze nie widziałem, żeby tak was zatkało. Były takie komentarze.
No.
A wiecie, kto tego donata puścił? My.
I to nie było tak, że jesteśmy tacy szczodrzy czy coś, tylko ten rower, który widzieliście w ostatnim odcinku jako Recenzję sponsorowaną, co tu dużo mówić, po prostu został sprzedany.
Trafił do nowego właściciela, a hajsik na psa robota, na najważniejszy cel na tym kanale.
Bo tak jak my to mówiliśmy niejednokrotnie, to nie jest tak, że my chcemy go wyżebrać, tylko my również każdą złotówkę zarobioną na tym kanale skrupulatnie co miesiąc, wszystkie AdSensy, wszystko leci w ten kanał.
Wszystko, tak, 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 tak.
W kanał, w psa robota. <laughs>
Ten pies robot będzie niedługo, nie? Bo to jest, to jest kwestia miesiąca i można go zamawiać.
Teraz AdSensy nam przyjdą dwudziestego czy tam dwudziestego pierwszego. dwudziestego pierwszego również na PayPala nam wpływają, yy, ze trzy stówki kolejne.
Ze trzy stówki.
I tak to się zbiera, więc ogólnie myślę, że to jest kwestia lipca.
Nie rzucajmy takich obietnic, ale okej, okej, no, no. To jeszcze nie wiadomo, wiesz, czy mają dostępne na półce te roboty, czy nie.
Właśnie, czy to jest jak, że idziesz do sklepu i mówisz poproszę <laughs> robota?
Ta robota, on przychodzi.
Na koniec R trzy. Że może jednak ten R trzy S będzie.
Z tym nowym dronem to jest tak, że było już wiele plotek, a najważniejszą chyba z nich to nie plotką, a działaniem podjętym przez D J I, które utwierdza nas w tym, że będzie nowy dron, jest obniżka cen Era trzy. I ten dron spadł na stronie D J I kropka com o dwadzieścia procent, a w polskiej dystrybucji, w tym najbogatszym zestawie, czyli Fly More Combo z D J I R C dwa o tysiąc dwieście złotych.
O dwadzieścia procent, no. R C dwa.
Czyli w tym momencie kupujesz go za pięć tysięcy siedemset
A na D J I kropka com pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt mniej więcej wychodzi, bo jest to tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów brutto.
brutto. Czyli jeśli masz...
V A T zero, to kupujesz go no naprawdę w fajnej cenie. Linki do D J I kropka com macie na dole w opisie filmu.
A kupujcie sobie to gdzie chcecie. Istotne jest to, że w tym momencie R trzy zrównał się niemalże cenowo, no bo różnicę mamy na poziomie kilkunastu procent z Mini cztery Pro.
Z Mini
Ja osobiście nie widzę absolutnie żadnego powodu, żeby brać Mini cztery Pro, jeśli w tej samej cenie dostaję Era trzy.
trzy. No.
I powód jest tylko jeden, absolutnie tylko jeden. Ogniskowa siedemdziesiąt milimetrów, która zmienia absolutnie wszystko w fotografowaniu z nieba. Karol, ale czym nas zaskoczy R cztery albo R trzy S?
Jedyne co, to dostaniemy pewnie na główną kamerę dodatkowo jeden cal zamiast obecnej matrycy z miniacza właśnie cztery Pro, a górna pozostanie moim zdaniem bez zmian. Budowa, znając ich, może się okazać, że będzie jeden do jeden, a mało tego kompatybilność baterii będzie również z R M trzy.
R trzy ma O cztery, czyli nie ma opcji, żeby zmienili radio.
Tak.
Czyli na moje pytanie, czym nas zaskoczy? Niczym.
No calówka. No wiesz, co to znaczy calówka, nie?
Niczym.
Na głównej matrycy. Jeżeli będzie to również stała przesłona, tak jak w R dwa S-ie, który notabene, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, już ma tą klasę i naklejki wysyłają. Żebyście nie pytali znowu. <laughs> To ogólnie rzecz biorąc nie zaskoczy czymś jakoś powalającym, tak?
To będzie
Troszeczkę lepszy dron.
po prostu dobry update. Kupujesz? No to to wiadomo, to, to musisz.
Głupie pytanie.
Ja pewnie tak samo jak Avata dwa, jak Insta trzysta sześćdziesiąt Go trzy S.
Czyli trochę, widać, że mi trochę ciśnienie zeszło to wszystko?
Na drony? Wiesz, jak, czego ja się nie mogę doczekać teraz? Tylko sobie sprawdzam. Gdzie jest moja paczka? <laughs> Drukarka.
A.
<laughs> Się tak śmiejesz, no.
No bo Karol sobie nowe hobby kupił. Pisze do mnie, że... Yy...
Nie, to nie jest hobby, <laughs> pamiętaj.
Nie, tak Karol, nie, ty nie wiesz, że to, że to jest hobby. Karol kupił z A M S-em?
Nie. Bambulaba jeden mini. Nie.
Uuu.
Doszedłem do wniosku, że nie potrzebuję go, bo jeżeli będę chciał to hobby, które tak to określasz, iść, to znając życie zmienię model po prostu już drukarki na wyższy, a A M S nie będzie mi raczej potrzebny, nie?
Karol myśli, że się kupuje drukarkę, potem się ją włącza i ona działa. Tak było z Prusą, Karol, tylko i wyłącznie. Nawet z bambusem miałem początkowe problemy. Nawet mój bambus P jeden P przyszedł z uszkodzonym stołem.
Nie bój, przyjdzie cały, ja ją go wyciągnę i będzie drukować. Nie widzę innej opcji, bo jak nie będzie tak, to, to, to hobby nie będzie u mnie za długo.
Nie kliknie.
Nie.
Wejdź na grupę R X LOSS, to wy mieliście nam content pod, podrzucać na grupę, a nie my wam śmieszne filmiki z internetu wrzucać. Macie ochotę? Grupa R X LOSS, czyli pudelek dronowy, na jakiego zasługujecie.
Facebookowa. Tak to dokładnie bywa.
Dzielcie się z nami tymi swoimi e, newsami, które mogą pojawić się w odcinkach.
Newsami.
Wracamy chyba do nagrywania takich regularnych, co? Zobaczymy.
No jest coraz cieplej, co tu dużo mówić. Live'y myślę, że proponuję, na pewno nie będą cotygodniowe. Myślę, że bardziej co dwa tygodnie zrobimy sobie ewentualnie co miesiąc. Zawsze ogłaszamy wcześniej nasze live'y.
Dobra, drony się wynajmuje tutaj.
Dronajmi kropka p l, a kupuje się
F P V kropka P L. Dzięki, do następnego.
strzałeczka.
Myślisz, że Włodarczyk odpisze coś?
Ja myślę.
Panie Przemysławie, zapraszam na kawę do Warszawy.
Uuu. Proszę zabrać ze sobą <laughs> swoje uprawnienia.
I, i żółty fotel.